E, siema, dzisiaj będziemy, e, spotkamy się z niezwykłym człowiekiem. E, na pewno wszyscy go znacie, bo jest to też dziennikarz e, lokalnych wałbrzyskich mediów. E, Robert Bajek. Robert Bajek prowadzi Fundację Dzika Nadzieja. Na pewno ją znacie, a jak ktoś nie zna, to może wejść na stronę e, fundacji na Facebooku. Tu tutaj podamy link za chwilę, albo z tej strony, albo z tej, albo z tej, zobaczymy. E, także chodźcie za mną, e, bo mamy wam dzisiaj wiele fajnych rzeczy do powiedzenia, a raczej Robert ma. Cześć Robert. Cześć. Jesteś wiceprezesem Fundacji Dzika Nadzieja. Skąd wziął się pomysł, żeby taka fundacja powstała? Czym się zajmujecie?
Pomysł wziął się zupełnie spontanicznie. Z... Byliśmy z żoną u weterynarza z psem. To wiele lat temu było. To było kilka wizyt i podczas jednej z tych wizyt wypłynął właśnie temat dzikich zwierząt, zajmowania się leczenia, leczenia dzikich zwierząt, które, które w naszym kraju no niestety jest w nie najlepszym, nie najlepszym stanie, że tak powiem. I zaczęliśmy się, zaczęliśmy się tym zajmować. Na początku nie była to, nie była to fundacja, robiliśmy to zupełnie, zupełnie prywatnie przez kilka lat. Zajmowaliśmy się leczeniem i rehabilitacją dzikich zwierząt. Natomiast skala problemu jest tak duża, że po prostu nie byliśmy już w stanie jako osoby fizyczne tego ogarnąć. Dlatego musieliśmy dwa lata temu założyć fundację. No jest to jakieś, jakieś wsparcie tej, tej naszej działalności.
Dużo zwierząt e, potrzebuje pomocy, dużo ludzi zgłasza się z takim problemem, że znaleźli gdzieś zwierzaka i, i trzeba mu pomóc.
Bardzo dużo. My praktycznie codziennie dostajemy zgłoszenia. Nie wszystkie te zgłoszenia wymagają naszej interwencji, no ale większość, ale większość wymaga i w większości te interwencje, jeżeli tylko jest to możliwe, oczywiście podejmujemy.
Jakie takie najbardziej ciekawe albo takie godne zapamiętania przypadki mieliście? Kto, kto, kogo gościliście w waszej fundacji? Że tak powiem, gościliście to złe słowo, ale...
osiemdziesiąt procent zwierząt, które do nas trafia, to są, to są ptaki.
No.
One najczęściej, najczęściej ulegają różnego rodzaju wypadkom i trafiają do nas. Natomiast mieliśmy też bardzo dużo, dużo ssaków, od, od łasicowatych, od najmniejszej łasicy po borsuka, lisy, Zające, sarny, jelenia, dzika, praktycznie wszystkie ssaki, jakie u nas występują.
Mhm. To są...
Nie mieliśmy muflona jeszcze.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ptaki, bardzo dużo ptaków szponiastych, ale też oczywiście wszystkie inne.
Mhm. To są zwierzęta po, głównie po wypadkach komunikacyjnych?
Głównie są to wypadki komunikacyjne. Wiosną, to jest dosyć istotna informacja, wiosną jest bardzo dużo podlotów, które do nas trafiają, a nie powinny do nas trafiać.
Mhm.
Po prostu ludzie chcą pomóc, bardzo dobrze, że chcą pomóc, tylko robią to nie do końca właściwie.
Mhm.
Bo jak widzą na wiosnę gdzieś ptaszka na, na trawniku, który nie lata, tylko podskakuje, to zabierają go do domu i dopiero potem się zastanawiają, co z nim zrobić. Zaczynają dzwonić do straży miejskiej, do urzędu, w końcu trafiają do nas. Ten ptak nigdy nie powinien trafić w ręce człowieka. Trzeba pamiętać, że podlot, który zostaje zabrany ze środowiska, już w tym momencie traci pięćdziesiąt procent szans na dorosłość. <clears throat> Te ptaki nie powinny, nie powinny do nas trafić. One nie są bezradne i bezbronne, tak jak się ludziom wydaje, bo one się po prostu uczą życia. Gdzieś tam siedzą rodzice, dyskretnie je obserwują i dbają o nie. Nie wolno zabierać podlotów, to jest mój gorący apel, a niedługo, teraz już ptaki będą wyprowadzać lęgi, więc niedługo tych podlotów będzie naprawdę bardzo dużo. Podlota można zabrać tylko w sytuacji, kiedy jest ranny, kiedy wiemy na pewno, że został porzucony, ale stwierdzenie porzucenia podlota to jest bardzo długa i dyskretna obserwacja, więc nikt tego raczej nie robi. Albo w sytuacji, kiedy miejsce, w którym się znajduje, zagraża jego, jego życiu, bo czasem tak jest, że podlot jest gdzieś blisko jezdni, albo w miejscu, gdzie, gdzie widzimy, że są koty. Wtedy można go delikatnie wziąć i przełożyć w pobliskie, bezpieczne miejsce. Rodzice go znajdą. To, że rodzice go odrzucą, bo czują człowieka, to jest mit, mhm. więc tym, tym się nie należy przejmować. Coś takiego jest u saren. Nie można dotykać y, małych. Natomiast u ptaków to, to raczej nie występuje. Ptak może porzucić gniazdo, jak będzie płoszony, natomiast nie, podrzu- nie, nie, nie podlota. I wtedy można go delikatnie przełożyć w bezpieczne miejsce. Natomiast w żadnym innym wypadku proszę nie zabierać mhm. podlotu.
Także pamiętajcie, nie, po, nie zabieracie podlotów, możecie je przekładać, ale nie zabierajcie. Gorący apel. E, to może opowiedz nam, co potem się dzieje z tymi zwierzakami, które są u was, są już e, wyleczone, one są e, oddawane z powrotem w te miejsca, do środowiska?
Już mówię, jak to wygląda, natomiast jeżeli można jeszcze y, odpowiem na poprzednie pytanie, bo nie dokończyłem.
Mhm. Tak, tak, słuchaj.
Y, ciekawych przypadków mieliśmy bardzo dużo.
<laughs> Mhm.
Natomiast jeden był szczególny. Y, To był, to był podlot bociana z Mieroszowa, który wypadł z gniazda, trafił do nas. Okazało się, że jest bardzo ciężko chory, miał y, y, bardzo ostre zapalenie wątroby, miał żółtaczkę.
Mhm. Mhm.
Przez trzy miesiące go leczyliśmy. Y, po trzech miesiącach doszedł do siebie. Y, w porozumieniu z doktorem Kruszewiczem przewieźliśmy go do Warszawy, do ptasiego azylu i on y, wziął udział w takim programie, poleciał do Anglii. Wziął udział w programie reintrodukcji bociana białego w Anglii.
Mhm.
Także to jest o tyle fajne, że bocian od nas z Mieroszowa po pierwsze przeżył, chociaż nikt mu szans nie dawał, bo to była naprawdę bardzo, bardzo ciężki stan.
Mhm.
No i trafił do Anglii jako, jako, jako reproduktor do odrodzenia tamtejszej populacji. Chociaż niektórzy twierdzą, że tam nigdy nie było bocianów i to jest sztuczne, ale nie mnie to oceniać.
Mhm.
Jest taki program, bocian z Mieroszowa się tam znalazł. I teraz odpowiadając na, na, na to pytanie, jak to wygląda. Generalnie trafia do nas zwierzę, od razu jest poddawane badaniom weterynaryjnym, no bo to jest oczywiście, to jest oczywiście podstawa w każdej, w każdym przypadku. Wetarz, weterynarz dokonuje niezbędnych czynności i w zależności od stanu zwierzęcia albo po krótkim okresie, nie wiem, podawania leków, czy czekamy aż się rany zagoiły, jest wypuszczane, albo wymaga dłuższej rehabilitacji. Tu pojawia się problem, ponieważ i ze względów technicznych, i ze względów prawnych weterynarz nie może trzymać takiego zwierzęcia u siebie w gabinecie. Od tego są ośrodki rehabilitacji zwierząt. Zwierzę, które zostało wyleczone, ale wymaga jeszcze rehabilitacji, powinno trafiać do takiego specjalistycznego ośrodka przed wypuszczeniem na wolność.
Mhm. I e, tu pojawia się problem, bo my nie mamy e, w najbliższej okolicy na Dolnym Śląsku.
Na Dolnym Śląsku jest siedem, są, są siedem ośrodków jest.
Na Dolnym Śląsku jest? Mhm. Ale tutaj blisko, blisko nie ma.
Natomiast w naszej okolicy, na terenie naszego powiatu czy aglomeracji, yy, takiego nie ma też w Kotlinie Kłodzkiej.
Mhm.
Yy, chociażby wczoraj mieliśmy interwencję z, z, z Ziębic, yy, z Sarna, ze złamaną nogą. Yy, nie ma po prostu tutaj takiego ośrodka, yy, a potrzeba jest bardzo duża, bo tak jak mówiłem na początku, my praktycznie każdego dnia otrzymujemy, otrzymujemy jakieś zgłoszenie.
Tak, ale jest nadzieja, bo wy e, walczycie o to, żeby tutaj na tym miejscu, w którym się znajdujemy, e, taki ośrodek powstał.
Tak, my otrzymaliśmy mm, z gminy Walim teren, na którym będziemy mogli taki ośrodek założyć. Mamy też zezwolenie Generalnego Dyrektora Ochrony Środowiska na uruchomienie tego ośrodka.
Także formalnie mamy już, mamy już wszystko załatwione, wszystkie, wszystkie zgody i zezwolenia posiadamy. Teraz trzeba się wziąć do pracy i stworzyć taki ośrodek.
Tak, ale to nie jest takie proste stworzyć taki ośrodek, bo potrzebne są materiały, potrzebne są na to pieniądze i ręce, które pomogą to wszystko zbudować. E, Powiedz, jak e, Wałbrzyszanie, w ogóle jak e, lokalsi i, i nie lokalsi, nie tylko lokalsi, jak możemy wam pomóc zbudować ten ośrodek? Bo e, mam nadzieję, że wszyscy, którzy nas oglądają, tak samo są zaangażowani e, w pomoc zwierzętom, też nie tylko dzikim, ale tu mówimy o dzikich zwierzętach. Jak my możemy pomóc wam? Czego potrzebujecie?
Tak, to, to jest bardzo duże przedsięwzięcie i nasza fundacja na pewno sama sobie z tym, sama sobie z tym nie poradzi, ponieważ taki ośrodek, żeby to było miejsce profesjonalne, a nie wyobrażam sobie, żeby miało być inne, to jest bardzo duży koszt. Woliery, klatki, wybiegi, one muszą być, one muszą spełniać ściśle określone, dosyć restrykcyjne normy. To, to nie może być zwykła klatka, którą ja sobie postawię i jest. To jest wszystko dokładnie opisane, jak to ma być, co to ma być. Więc potrzebna nam będzie każda pomoc od materiałów takich jak drewno czy siatka, do, do budowy wolier czy, czy, czy płotów, po, po konkretne działania, po konkretne usługi. Na przykład będziemy potrzebowali na tym terenie wykopać studnię głębinową. Jeżeli są firmy, które się tym zajmują i chciałyby nam w tym pomóc, no to my będziemy bardzo wdzięczni, bo tak jak mówię, sami, sami tego nie, nie udźwigniemy, a, a skala potrzeb jest ogromna.
Mhm. Jeśli chcemy, żeby ten ośrodek powstał szybko, jeśli chcemy dbać o zwierzęta dzikie, i to słuchajcie, wspomagajmy Fundację Dzika Nadzieja. E, jeśli macie na to pomysły, możemy się zgłaszać do ciebie. E, Strona fundacji jest dostępna na, fej- na Facebooku.
Oczywiście.
Wystarczy, że wpiszecie fund- Fundacja Dzika Nadzieja albo e, po prostu zgłosicie się do Roberta e, bezpośrednio. Gdzie cię, Robert, można znaleźć na co dzień?
Na co dzień? Na co dzień tutaj, na terenie ośrodka.
Tak. Na co dzień <laughs> tutaj na terenie ośrodka. Okej. Okay.
Dobra, to, to ja, ja powiem, że to...
No to, no to powiedz, gdzie się, gdzie...
Okej, dzięki, dzięki uprzejmości wójta gminy Walim, Adama Hausmana i Radzie Gminy otrzymaliśmy teren pod ośrodek.
To jest właśnie ten teren, na którym się znajdujemy.
Tak, to jest na terenie, to jest Zagórze, Zagórze Śląskie.
Nie mogę nic więcej dodać, bo tutaj nie ma adresu jeszcze.
<laughs>
To się chyba wytnie.
Okej.
Nawet ten, nawet akwarium nie ma adresu jeszcze.
O!
Nie ma.
Wrzucimy mapkę Google, tak.
<laughs> Okej, coś jeszcze
Wizualizujemy.
Mogę dodać jeszcze, jeszcze, jeżeli potrzebujecie więcej materiału, na przykład to z nadleśnictwem.
możemy? Mhm. Tak, jasne, mów, bo ja... Tak, tak.
Dobra, okej. Prowadziliśmy wstępne rozmowy z Nadleśnictwem Świdnica, ponieważ to jest, tutaj jest teren Nadleśnictwa Świdnica i jeżeli wszystko, wszystko dobrze pójdzie, jeżeli to będzie wszystko pomyślnie, to Nadleśnictwo Świdnica też przekaże nam część, część przylegającą do tego terenu lasu, który ogrodzimy i planujemy tam zrobić dziczarnię. To jest miejsce, gdzie będą trafiać ssaki bezpośrednio przed wypuszczeniem na wolność. Będą wyleczone, przejdą okres rehabilitacji, ale przed samym wypuszczeniem zostaną, zostaną umieszczone właśnie w dziczarni, gdzie będą w warunkach zupełnie naturalnych, praktycznie bez żadnej kontroli, będą się readaptowały do życia w naturze. Rozmowy są dosyć zaawansowane. Myślę, że, myślę, że tutaj Nadleśnictwo Świdnica zresztą y, wspiera nasze działania i, i tutaj nie, nie, nie sądzę, żeby był jakiś, jakiś problem z tym, z tym terenem.
Czy są takie przypadki, że zwierzę mimo wszystko, że mimo że zostanie wyleczone, nie może powrócić do natury? Co wtedy z takim zwierzęciem?
Tak, zdarzają się takie przypadki. Niestety nie wszystkim można pomóc. Czasem jest za późno, czasem zwierzęta trafiają do nas za późno. Czasem są to takie przypadki, gdzie po prostu nie da się nic już zrobić, pomimo tego, że mamy znakomitego lekarza weterynarii, chirurga, który się, który się na tym świetnie zna i ma, ma wiedzę, ma doświadczenie i ma chęci, ale nawet on nie zawsze może, może wszystkim zwierzętom pomóc na tyle, aby mogły powrócić do środowiska.
Dlatego tutaj, jeśli powstanie ośrodek rehabilitacji zwierząt, powstanie też punkt edukacyjny, mogę tak to nazwać.
Planujemy coś takiego. Oczywiście każde zwierzę, które, które tam trafi, na każde zwierzę będziemy musieli uzyskać osobne zezwolenie z Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska, ale planujemy, planujemy uruchomienie czegoś, czegoś takiego, takiego, stworzenie takiego miejsca, w którym zwierzęta, które nie będą już mogły powrócić do swojego środowiska, będą sobie mogły w spokoju żyć, a, a będzie to miało jeszcze wymiar edukacyjny, ponieważ my jako, jako fundacja nie tylko zajmujemy się leczeniem i rehabilitacją zwierząt, prowadzimy też dużo akcji edukacyjnych. Myślę, że to też jest ważna, ważna część naszego, naszego, naszego działania i, i, tutaj, i tutaj jest szansa, że te zwierzęta jeszcze będą sobie mogły po prostu w spokoju, w spokoju żyć, a funkcje edukacyjne będą pełnione.
Mhm. Okej, to dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.